A czy aktualne działania Zonego będą wystarczające, żeby hejterzy zostawili jego i jego nową partnerkę w spokoju? Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam. Jeżeli nie kojarzycie za bardzo, o co chodzi, no to streamer o pseudonimie Zony, dosyć rozpoznawalna postać
Zobaczcie, jak te wszystkie osoby z bandy, no ostatnio ciemne chmury nad nimi, nie? No tak. Denisa to tak go chyba nie lubili przed tą bandą, ale teraz go nie lubią jeszcze bardziej. Ferrari, no był farmazonem przed bandą, ale teraz jest podwójnym farmazonem.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Znaczy tak jakby mu się jeszcze bardziej sfarmazonił wizerunek, nie? Takie przynajmniej jak czytam wykop odnoszę wrażenie. No i ten Zony. Zony miał w teorii dobry wizerunek. W sumie nie popsuło mu, sama banda mu nie popsuła tego wizerunku, tylko chyba bardziej jego ruchy na Boxdel Boxdelem, nie?
na scenie polskiego Twitcha, od dłuższego czasu mierzy się ze sporym hejtem powiązanym z jego wejściem w relację
To jest w ogóle ta dziewczyna, przez którą był rzekomo, w sensie, że jakiegoś miała zazdrosnego chłopaka, tak przynajmniej wtedy opowiadał Amadeusz i że ona była tam powodem, że przez to, że występowała na tych streamach Amadeusza, to jakiś tam jej, czy to były chłopak, czy to jakiś zakochany w niej chłopak, tam ruszył z tym atakiem niby, nie, na Amadeusza. No tak Amadeusz twierdził. Jak tam było, to nie wiem, bo się nie zagłębiałem.
z niejaką Małgorzatą Jeziorowską. Najbardziej kontrowersyjny dla widzów jest fakt, że Zony kreował się na prawdziwego Sigmę gigaczada z ogromnymi mięśniami. W związku z tym Zony przez wielu został okrzyknięty mianem tak zwanego k***a i w przeszłości z tą krytyką próbował radzić sobie różnie. Raz próbując reagować dystansem i informując, że dzięki negatywnym komentarzom razem z partnerką zarobią więcej pieniędzy. Innym razem był w stosunku do hejterów wulgarny i agresywny.
Zapraszam wszystkich twitterowych napinaczy. Więcej żalu! Więcej żalu! I do oktagonu was zapraszam.
Tak, ci, którzy tak najbardziej krzyczą, że ho, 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 to później najwięcej godzin siedzą na kiblu i czytają te komentarze. Mamy w bani kalkulator, ty masz w bani no, nie rozumiem.
Więcej pieniędzy. Innym razem
Ale zrelował chłop, przecież takie capy to w kosmos powinny być wysyłane.
zdarzało się też, że temat próbował ignorować i ta trzecia strategia zdecydowanie okazała się być najskuteczniejsza w ograniczeniu ilości negatywnych komentarzy i wpisów na jego temat, choć pewna dawka złośliwości w komentarzach czy na twitchowym czacie nadal od czasu do czasu była widoczna. W ostatnim czasie dużo krytyki spadło też na streamera w związku z kontentem, który pojawia się na jego kanale YouTube'owym, który polega na kręceniu lootboxami, przy okazji opatrzając te odcinki bardzo cringe'owymi tytułami. Natomiast niezależnie od wszystkich tych kontrowersji, od dłuższego czasu Zony przyjął dosyć rozsądną strategię ignorowania negatywnych komentarzy i wpisów na temat jego i jego partnerki, dzięki czemu krytykujące i hejtujące go osoby, nie widząc reakcji z jego strony, nie decydowały się na to, by dojeżdżać go aż tak mocno, jakby mogły. Choć trzeba przyznać, że wyjątkowo nieustającym w swoich staraniach, by podkupić Zonego, był użytkownik Twittera o pseudonimie H2P Krecik, który pozwalał sobie na wyjątkowo wulgarne teksty w stronę streamera i jego partnerki, określając Jeziorowską m.in. brudną którą każdy z nas może sobie zamówić. W innym wpisie jego karierę nazywał smutnym upadkiem, a panią Jeziorowską dziką, a tego typu wpisów ze strony użytkownika było o wiele więcej.
Wardęga, mnie już wkurza ten dziad leśny.
Zony zdawał się te zaczepki dość mocno ignorować, natomiast wygląda na to, że była to tylko gra pozorów, bowiem 2 listopada zdecydował się opublikować na Twitterze wizerunek użytkownika o pseudonimie Krecik. No i jak można było się spodziewać, chłopaczek jest jakimś losowym 17-latkiem szukającym atencji w internecie, więc w gruncie rzeczy tutaj mamy zero zaskoczenia, natomiast streamer, który pokazał, że te wszystkie złośliwości i komentarze ze strony Krecika mega go bolą i życzyłby sobie prawdopodobnie, publikując jego zdjęcie w internecie, żeby doszło do jakiegoś rodzaju linczu i odwrócenia sytuacji, myślę, że do ognia nie dolał nawet oliwy, co potężny kanister benzyny. Ponad 1,5 miliona wyświetleń wygenerował jego post i kilkaset komentarzy, z czego te najpopularniejsze mają nawet kilka razy więcej polubień niż wpis Zonego. Uwaga, spójrzcie na to, post Zonego ma 4000 polubień, a odpowiedź, która zebrała ich aż 19 tysięcy, brzmi: morda k***ie, Krecik i tak jest ponad tobą i ci tą twoją jak cię nie ma w domu. I komentarzy w tym tonie, skąd, dla których wpis Zonego był jak namalowanie sobie przez niego celownika na czole, na Twitterze aktualnie możemy znaleźć tysiące. A wizerunek Krecika nie jest używany tak, jak pewnie życzyłby sobie Żony, do tego, żeby wyśmiewać internetowego trolla, tylko do tego, aby jeszcze bardziej nie on pierwszy, nie on ostatni cię wyzywał w internecie.
No dobra, moi drodzy. No dobra, ale jak ten Zony się zakochał w tej pannicy, no bo widać, że się zakochał, no bo jednak poświęca dużo dla niej, a on zawsze miał takie ciągoty do tego typu dziewczyn chyba. No to co ma chłop zrobić? Fakt, że no niepotrzebnie opublikował wizerunek tego dzieciaka, czy tam młodego mężczyzny <laughs> z Twittera, ale no serce nie sługa, nie?
Przy okazji użytkownicy wyłapali wprowadzenie przez Zonego na jego streamy na blacklistę słowa Jeziorowska, bowiem po wpisaniu go na czacie automatycznie otrzymuje się bana, co pokazuje jednoznacznie, że streamer mocno nie radzi sobie z hejtem, który aktualnie na niego spada. Pomimo tego na czacie podczas transmisji streamera można zobaczyć duże nasilenie wiadomości uderzających w jego i jego partnerkę życiową. No i teraz tak, czy to ładnie, że ludzie w internecie tak niemiło piszą o jego dziewczynie? No pewnie, że nieładnie. Z drugiej strony chłop kreujący się na Sigmę, który wchodzi w związek z dziewczyną, która cynicznie monetyzuje najniższe męskie instynkty, musiał liczyć się z tym, że odbiór społeczny tego typu działalności jest jaki jest. I decyzja o związaniu się z taką, a nie inną osobą będzie mocno kontrastować z wartościami, które próbował dotychczas przekazywać w internecie. Natomiast szczerze mówiąc jestem bardzo zaskoczony, że Zony zdecydował się stalkować jakiegoś 17-latka z Twittera, który go obrażał i że wstawił to jego zdjęcie w internet, będąc streamerem z ogromnymi zasięgami. Jeżeli uznał, że chłopak przekracza pewne granice i należy dać mu nauczkę, to wzorem tego, jak dobrze jest zachować się w tym temacie, jest pan Michał Karmowski, który już lata temu pokazał,
No ale Karmowski jednak też pojechał do hejtera i pokazał jego wizerunek chyba, nie? Czy on zrobił tak książkowo jakoś? Też cholera wie, jak sobie z tym radzić. Ja w życiu miałem różno, no.
Też kiedyś tak właśnie się skupiłem, pamiętam, na jednym takim krytykancie, bo ja to mówię krytykanci, nie hejterzy, bo to czasem jednak gdzieś mają podstawy, każdy ma inną perspektywę.
że założenie sprawy w sądzie jest wystarczającą karą, bo to najczęściej powoduje, że gagatek musi skonfrontować swoje wpisy z rodzicami, a wtedy śmieszkowanie i wyzywanie
A okej, tam jeszcze jakieś takie były rzeczy.
dosyć szybko się kończy. I w ten sposób trolla z hejtera, który próbował być śmieszny, można było faktycznie wyjaśnić i zrobić z tego spoko akcję.
Tutaj najbardziej trzeba ukarać Maxa, a nie jego rodziców. Max odpracuje 400 godzin hospicjum.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
A tak to niestety ludzie dostali bardzo dużo paliwa do tego, by wylewać pomyje na Zonego i Jeziorowską. I po całej tej akcji z opublikowaniem wizerunku Krecika, para najprawdopodobniej przez długi czas będzie mierzyć się z nasilonym hejtem w ich kierunku. Czy słusznym, czy nie, to już natomiast zupełnie inna kwestia.
Wiecie, no, ja o tych onarach to mam takie zdanie, że się z nim nie zgadzacie. Bo ja to tam uważam, że jeżeli nikomu nie robią krzywdy, ale zaraz coś powie, ale to robi krzywdę, ale to robi krzywdę. Ten temat jest ciężkim tematem. Ta branża dla dorosłych.